Na początku poranna kawa na rozruch, a potem to moja atrakcja czeka. Elektryczny samochód. <laughs> Łysa podirytowana na maksa. Generalnie moje założenia, że będziemy sobie po Londynie jeździć samochodem, trochę spaliły na panewce, ze względu po pierwsze na korki, jakie tu panują, po drugie no jednak uciążliwość jeżdżenia tego po innej stronie niż u nas, a po trzecie panicznej reakcji łysej, która po prostu, ja nie wiem, jakby ją szatan opętał, jak wsiada do samochodu i jedziemy po innej stronie, tak więc jeździmy metrem, bo metro się porusza bardzo zgrabnie, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie i naprawdę szkoda czasu na samochód, ale skoro mam tą zip kartę i jest elektryczny tutaj dostępny, to nie omieszkam sobie przetestować, bo jest to samochód w pełni elektryczny, w sumie chyba pierwszy, nie jakiś hybrydowy. Posiada on również silnik, ale który napędza generator prądu. Oprócz tej karty takiej <clears throat> do otwierania samochodu możemy też z aplikacji sobie to wszystko zrobić, bo jak sobie zaplanujemy naszą podróż, to mamy godzinę od kiedy do kiedy, ale na przykład jak ten samochód gdzieś dalej stoi, to możemy sobie wejść tutaj w pilota, tam mi się kręci jakiś gościu i mogę go zatrąbić. Proszę bardzo. Mogę sobie otworzyć samochód, zamknąć, mogę nim również zatrąbić, nie muszę mieć tej karty, także to jest fajne. Możemy sobie zmienić rezerwację, możemy sobie zaraportować, jeżeli jakieś uszkodzenia stwierdzimy. Nie wiem, czy to w ogóle widać, bo strasznie jest tutaj jasno i się odbija. No, ale jest i fajna, fajna aplikacja. Co prawda u mnie na telefonie, jak włączam rezerwację, to nie jest w stanie ustalić mojej lokalizacji, tylko muszę mu z ręki podawać, bo inaczej się strasznie wiesza ta aplikacja. Przygodę trzeba zacząć. Tradycyjnie otwieramy sobie samochód. Już jest otwarty, ale musimy przy elektryku pamiętać, żeby go odłączyć od ładowania, bo tu jest taka wtyka solidna. A tu się możemy sami wtyknąć. Nie wiem, czy się dokładzie. <clears throat> Łysa, wsiadasz? Proszę. Jest to Opel Ampera, ale tutaj jest nazwany jako Vauxhall Ampera. A ja tradycyjnie sobie odsunę fotelik.
Jest karta, fully charged, dostaliśmy informację. Deska trochę kosmiczna, muszę przyznać. Weź no zobacz w schowku, czy to jakiś kluczyk jest do tego samochodu, czy nie ma? Jest jakiś kluczyk. Proszę bardzo.
No przecież nie pojechał.
Kluczyk do Vauxhalla.
Nie patrzyliśmy, czy nie ma jakichś...
Z uszkodzeń. No nie ma żadnych uszkodzeń chyba. Tutaj patrzyłem, gdzie się to wstyka. Teraz ten kluczyk. Słuchajcie, ale lipa. Nie wiem, gdzie to włożyć. Widzisz gdzieś jakiś ten? Stacyjkę? No. Słuchajcie, nie trzeba nigdzie tego kluczyka wkładać. Ożeż w mordę. Pokazuje nam pełną tą. Zobaczymy tutaj sobie bez ciepło. Jakaś klimka by się przydała.
Działa.
Działa? Dotykowy panel, ale słabo trochę ten panel działa moim zdaniem. Radio mi tutaj przeszkadza. Już działa. Nawigacja. Kurnia. Kluczyk tu. Dostajecie też różne karty tutaj razem z tym samochodem do tankowania, bo on ma silnik również spalinowy, bo na tym elektrycznym jest w stanie przejechać mniej więcej od 40 do 80 km, ale żeby, bo tutaj widzicie 37 mil na baterii i 188 mil na tym, co jest zatankowane do zbiornika, bo w zbiorniku mamy <clears throat> połowę zbiornika zatankowane i na wypadek jak nam się skończą baterie, to uruchamia się silnik, który jest tylko i wyłącznie agregatem prądotwórczym, który będzie produkował energię dla silnika elektrycznego. Tu nie ma silnika spalinowego połączonego z układem spalinowym. Jest to pełni elektryczny samochód. Ja się tutaj z nim jeszcze zapoznam tak na szybko, jak to wygląda. Czteromiejscowy, nie pięciomiejscowy. Dziwna sprawa, że jest tutaj to logo, ale podobno jak na Wyspach Brytyjskich przeszli na Opel, to nikt tego nie chciał kupować. Także Vauxhall miał swoją brytyjską pozycję. General Motors go odkupił w swoim czasie i dlatego jest ten Vauxhall. Co ciekawe, jeszcze 115 koni mechanicznych z tego elektrycznego silnika. Dużo, bardzo sprawny ten silnik podobno ma być, można sobie zdalnie też włączać. No jest klimatyzacja, jest ogrzewanie, myślę, że w takim elektryku to będzie problem, ale nie jest. Baterie, co ciekawe, litowo-jonowe. Nie niklowo-kadmowe, czy jakieś tam inne, tylko litowo-jonowe, tak jak te, które latają w modelach latających. A, miałem tu gdzieś moją kamerę. Nie patrz tu tylko na te wskaźniki, bo to jest ciekawe, jak to się będzie zachowywało. Sobie tu założę taką moją dodatkową kamerę. O, jak lekko chodzi kierownica.
Postaraj się nie walnąć ten przed nami. Właśnie o tym mówię.
Nie wiem, gdzie tu jest wsteczny. Jeszcze dalej.
No.
Nie wiem, gdzie tu jest wsteczny. A, tu. Tu jest, o.
Uważaj. Tu możemy wjechać w pana.
Dobra. Już okiełznałem skrzynię biegów.
Patrzysz na boki.
Patrzę. Co ciekawe, ma dwa, patrzcie, klaksony. Tutaj ma taki delikatny klakson dla pieszych, jakbyśmy go chcieli, bo samochód nie wydaje w ogóle żadnego hałasu, jak jedzie.
Ostrożnie do tyłu, jak jedziesz.
Dobra, spokojnie. Już teraz przełączam się na drive.
Patrz się najpierw, czy tam nic nie jedzie.
Patrzę, czy nic nie jedzie. Oj, tu wjeżdża mi. Taksuwa.
O, to jest pytanie, czy przeżyjemy.
Damy radę. Patrz, jedziemy.
O. No, nie tak szybko.
Zupełnie bezgłośnie. Jak się podoba przyszłość motoryzacji?
Uważaj. Skręcamy tutaj w prawo.
Ależ bajer, kurnia.
Uważaj, patrzymy tu.
Chcę taki mieć. Nie wiem, ile to u nas kosztuje. Pewnie nie najtaniej.
Ostrożnie, ostrożnie, uważaj, tu ludzie chodzą.
Przyspieszenie takie nawet akceptowalne, nie?
Szafa!
Chętnie to bym pojechał gdzieś.
Uważasz, tu patrzysz na tych ludzi.
Z tego, co patrzyłem, to on do 160 na godzinę normalnie jeździ na tym elektrycznym silniku.
Ostrożnie.
Ale bajer. W ogóle jakbyś jeszcze wyłączyła tą klimatyzację, to już nic tu by było. Zupełnie, no, tylko opory toczenia słychać opon, nie?
Mhm.
Zasięg taki miejski, powiedzmy 80 km, a 40 do 80 km. Całkiem przyjemny. Śmieciara, musimy ją wyminąć.
Uważaj na te samochody.
Tu już powiem ci, lepiej działa ten hamulec, bo w tamtym Golfie to był taki ostry, że normalnie myślałem, że przez przednią szybę wysiądę.
Ostrożnie.
A ja muszę sobie zrobić za dwa kółka łysa, to nie tak może być, że ja tu już teraz zaparkuję.
Koniec, skup się na drodze. No! Zwolnij. Tu w prawo.
Ma ten kickdown taki, nie?
No.
W pewnym momencie jest, że dostajesz pełną moc.
No ma.
Czyli nie jest zero-jedynkowy ten pedał gazu, tylko
To staniesz na chwilę i sobie tu porozmawiasz.
chciałbym zmienić tutaj coś, że auto.
Jedź, kochanie.
Ostrożnie. Uważaj na te motory.
Uważam, uważam. Trochę jest lipa z tym, że to po tej lewej stronie się jeździ, powiem wam.
Uważaj.
Moje miejsce jest wolne. Ale jedziemy dalej, bo to jest... Zrobię sobie jeszcze za dwa kółka jak...
Uważaj na ciężarówkę, ty.
Czuję się jak w Luna Parku.
Nie tak szybko tutaj!
Patrzcie, 30 na godzinę, 40 na godzinę już od razu, w momencie to jest.
Szafa! Szafa!
Dobro ma przyspieszenie, nie? Jak na takiego... Jak na Meleksa.
Skup się! Ja pierdolę. Kurwa. Szafa!
O! Tego nie macie jak odczuć, bo tak to w V8 to silnik strasznie hałasuje, a tutaj nie ma żadnego hałasu, on się po prostu jedzie. Jeszcze 36 mil mogę przejechać, zaraz się tu tym komputerem pokładowym bym pobawił, tylko może faktycznie, tak jak Łysa mówi, lepiej zaparkować, żeby nie było lipy. Już okiełznałem trochę wyświetlacz, wszystko się tutaj co potrzeba wyświetla. Cały przebieg samochodu 14 252 mile.
Przepuść pan.
Oczywiście ja z tą kamerą na głowie i patrzą troszkę na mnie jak na człowieka z problemami jakimiś mentalnymi, no ale mam to w dupie. A, bo to jest dotykowy pewnie do wyświetlacz.
Kochanie, uważaj na motor.
A, no tak, dotykowy. O, widzisz, teraz już wszystko wiemy. Masz automatyczną klimatyzację.
Kurwa, jakby się trochę skupił, to by było miło.
Ale nad czym? Ja już jestem stary Londyńczyk, wiesz. Nie jadę tu zaraz, urwę koło na krawężniku.
No uważaj, Marcin, panie ja to.
Drive mode. Normal Sport. O! Widzicie, Drive Mode Sport. To jest chyba to, co żeśmy chcieli uzyskać. Faktycznie te panie na rowerach tutaj to chyba niekoniecznie. Mam nadzieję, że to widać wszystko, jak fajnie to wszystko się świeci. No, przełączyłem teraz na Sport Mode, muszę jeszcze jedno kółko zrobić.
Ja już nie dam rady.
Co chcesz wysadzić cię?
Psychicznie, nie.
Ale patrz, no przecież jest dobrze. Łysa jest bardzo słabo odporna psychicznie na te wszystkie rzeczy. Jest tutaj podgrzewanie fotela.
Zaraz wjedziesz tutaj psychicznie na te samochody, które są po lewej stronie.
Nie, bo mi te rowerzystki tu zupełnie... O, już teraz nabrał dynamiki, co? Delikatnie się dotyka. Chcesz się przejechać?
Nie. Uważaj. Powoli.
No, jak będziecie brać elektryka, to polecam wam Sport Mode, jednak fajniej. Zaraz zobaczymy, jak na prostej wyjdzie z bloków. Tutaj powolutku sobie motory.
Uważaj na motory.
No tak, no przecież ja to widzę wszystko.
Uważaj na panią.
Dzieci, proszę, niech sobie przejdą.
Przepuść pięknie.
Boją się. Boją się z gościa z kamerą na głowie. <laughs> Nie dziwię im się wcale. Też bym się bał, jakbym takiego wariata zobaczył.
Panie, nie jedź szybko na tej prostej.
Już.
Hamulce mają tą funkcjonalność fajną, że są oczywiście również standardowe tarczowe, takie jak... No szkoda, że nie mogę gdzieś dalej pojechać, że mi łysa nie pozwala na to.
No nie, nie, nie możesz. To mają być też moje wakacje.
No ja wiem, na chwilę tu sobie przystanę, bo jeszcze może bym wyeksplorował, co tutaj w tym samochodzie jest.
Chyba nie możesz.
Zaparkuję.
Stoisz trochę na środku drogi.
Troszkę bym tu mógł zmniejszyć tą wichurę. Bo aż tak mi niepotrzebna jest. Poza tym włączyłem tryb automatyczny. On powinien sam sobie dać radę. Podgrzewanie fotela ktoś mi tu włączył? To znaczy odczuwasz jakąś potrzebę podgrzania?
Ja nic nie dotykałam.
Radio. Konfiguracja. O. Nawigacja, samochód. Komfort. Jak tu jest back? A, jest back. Głupia jest ta dotykowa. O, może language, jak jestem, czy jest polski, zaraz byśmy im tutaj zrobili. <laughs> Kolejne cofsanie. O. Dobra, ale nie jest. Nawigacji nie ma. O, widzicie? Ustawienie oświetlenia, centralny zamek. Ten, co tutaj będzie potem jeździł po nas, to już nie będzie miał tak łatwo. Zamykanie, otwieranie, start. Oj. Centralny zamek. Aj. Strasznie czułe to jest. Tak automatycznie się blokują drzwi zamków. Ja wiem, że ten odcinek dla fanów motoryzacji może być interesujący, dla innych nie. Dobra, to możemy jeszcze wrócić. Telefon, czas, radio, nav. A nawigacja, dobra. Ekran. Ustawienie tylnej, podświetlenia, wyłącz ekran. Kurde, ale cisza jest w tym samochodzie. Naprawdę jest to niebywałe. O. Konfiguracja radnia. Sopran, góra, dół. Możemy sobie przesunąć, gdzie to ma nam grać. Ten wyświetlacz też prosty. Tutaj jeszcze mam jakieś guziki, ale nic one nie robią. A tu jest pogłośnianie, tak? Tylko ładnie gra nawet, nie? Jak na taki samochód dziwny. I ładnie jest w środku. Kurde, no mógłbym taki mieć. I tutaj miejsca dużo w środku jest. Na pewno cena będzie zryta jak tralala. Jeszcze chodź tutaj. Zobaczmy. Widzicie tutaj wszystko na wyświetlaczu. Może ja bym wziął tak, się przejechał i będę wam jeszcze niech potrzyma. Ja tu wycofam.
O, widzisz, pojawia się ten, jak możesz, jak skręcasz kierownicą, patrzysz tu, zobacz, tu, łysa.
Tak, ja wiem, kochanie, tylko uważaj na pana na motorku, który jedzie i za nim jedzie samochód.
I możesz, patrzysz. Tak, widzę. Samochodu nie widzę, pana na motorku.
No bo pan z samochodem już skręci.
Ciach. Ależ fajne, nie miałem takiej kamery nigdy w samochodzie.
Teraz już są takie, tylko chyba teraz.
Dobra, drive jest.
Uważaj na panią. Na szczęście to już ostatnie błędy.
Pokaż mi. Ultima Vuelta?
Nie, ale nie chcę, żeby się...
Patrzcie, jak to...
Szafa!
Kurnia, no wbija w fotel. Na pewno Tesla Electric byłaby fajniejsza, bo oni tam dopiero mają moc szaloną, ale ten...
Dawaj. Uważaj.
No, satysfakcjonujący samochód do jazdy po mieście i myślę, że na trasie też, na krótkie odcinki, bo tak naprawdę 160, no po co nam więcej? Jeżeli nie mamy budżetu na mandaty oraz unlimited punkty karne w tym, to nam wystarcza. Ale przyspiesza. I ten klaksonik tutaj jest. <laughs> I normalny.
Oddaj, daj.
Łysa, ale jak ci się w ogóle podoba elektryczny samochód?
Bardzo mi się podoba.
Bo ty jesteś fanem motoryzacji.
Natychmiast sobie bym taki zakupiła zaraz po moim motorku.
Tak?
Tak.
Łysa teraz będzie co ty będziesz nabywała? Jaki motorek?
Będę nabywała BMK FV700 GS.
No i słyszycie, co Łysa się planuje?
Uważaj, hamuj.
Ależ kurnia jeździ fajnie. Może jednak do tego Cambridge Łysa pojedziemy, tak jak żeśmy planowali.
Panie, natychmiast zaparkuj ten samochód i ja muszę...
No widzicie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę, chciałbym, ale nie mogę.
Szybciutko. Nie wiem. Ale zawsze możesz zmienić.
Co, samochód?
No nie, mnie. Na taki model bardziej wyluzowany, proszę bardzo.
O, tam ci nieźle jadą.
Uważaj.
Gościu wyjechał z jednokierunkowej. <laughs> Dobra, miejsca nam nie zajęli.
Więc już zaparkujmy.
A może chodź ostatnie, dobra?
Nie, ja już nie chcę.
Łysa, naprawdę.
Uważaj na gościa, uważaj.
Ale mi się podoba! Ale to mi się podoba, powiem wam.
Już P.
P, jest. Czekaj. Ale słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie tego. Wyłączę to radio. Ładowanie, teraz mamy ten. Nie wiem, czy to będzie słychać. Łysa, cicho. Muszę wcisnąć... Wciśnij hamulec. Nie, to nie. Spokojnie. Patrzcie.
Jak twoje ulubione roboty z tego filmu, jak on się nazywał? Transformersi.
Ja już kupuję na pewno.
Ale bajer, co? Czekaj, może przełączę temu człowiekowi, co tu będzie jechał, ten język. Nie będę, że tak powiem, typowym.
I zostawię na mandaryński.
<laughs> Zostawię na mandaryński English. Dobra, niech mają chłopaki. Back. Aha, możemy sobie tutaj chodzić po tym ekranie dotykać. Nie wiem, czy to wygodne jest akurat dla kierowcy. Nie, beznadziejny jest ten panel dotykowy. To jest pewność tego wszystkiego. Jeszcze mamy, patrzcie, ile? 34 mile możemy przejechać. Jeszcze bym sobie, kurde, pod maskę tam zajrzał chętnie, łysa. Czy będę mógł?
Będziesz chyba.
A bo tutaj tak głupio w środku tym.
Zgaś już ten samochód.
Chciałbym sobie tam odjechać i zajrzeć.
Kochanie, nie.
To idź tu na kawkę, ja się tam pojadę, zostanę tam gdzieś to.
Nie, proszę wyłączyć już. Już proszę wyłączyć, już dużo miałeś.
Widzicie? Już dużo miałeś? Co to kurwa za stwierdzenie, już dużo miałeś? Właśnie...
Weź, wyłączysz to, kurwa szafa, no dajżeż mi już, no. To by tak dać, kurwa, palec, to będziesz po prostu dotąd, dopóki się coś nie zjebie, będziesz robił.
A ile żeśmy przejechali? 8 kW. 16 kW pojemność tych baterii jest z tego, co wyczytałem. Dobra, ja sobie muszę zajrzeć pod maskę, tak z ciekawości. Dobra, musiałem sobie zajrzeć, jak to wygląda. Czyli jest tu normalny spalinowa jednostka do napędzania generatora prądotwórczego i całe stałe sterowanie elektryczne. No i plus te płyny standardowe. Czyli co, pewnie się jeździ też na przeglądy, na wymianę oleju, jakoś sobie musi to inaczej liczyć, jeśli chodzi o przebieg. Ale mi się podoba. No sama jeszcze stacja też jest ciekawa. Jak się ładuje, to na niebiesko, jak naładuję go do końca, to się świeci na zielono. Przejażdżka tym elektrycznym wynalazkiem bardzo mi się podobała. Szkoda, że ta technologia tak jest blokowana, bo nie można powiedzieć nic innego, skoro już jest dostępna, to jest ona po prostu blokowana. Mam również nadzieję, że w miarę szybko jakaś technologia z bateriami się pojawi nowa, która pozwoli, że na to, aby taki samochód miał dużo większy zasięg lub był szybciej ładowany, bo nawet przy zasięgu powiedzmy tych 80 czy 100 kilometrów i jeżeli by się taki Jezu, jak mnie wystraszyłaś.
No kochanie, no wszedłbyś pod
No ale przecież on był jeszcze 6 kilometrów od nas.
autobus, nie sądzę.
Myślisz, że mnie gościu tak rozplaszył?
Myślę, że tak.
To ja byłem na przejściu. <clears throat> Dobra, że wybiłaś mnie z rytmu. Matko kochana.
Bo cię przejedzie.
Gościu z Radomia dopiero tym autobusem startował, a ty mnie już tutaj atakujesz. <clears throat>
Następnym razem cię pozostawię na pastwę losu i nagram, jak cię rozpłaszczy.
No będzie też rozplaszczy. Mam nadzieję, że mnie nie rozplaszczy. Dobra, fajna technologia, fajna w ogóle idea wypożyczenia tych samochodów. Dość fajnie zrealizowana, chociaż mnie brakuje tego, żeby można było brać taki samochód i go porzucać, gdzie nam popadnie. Aczkolwiek w przypadku Londynu chyba nie jest to możliwe, bo tu jest strasznie pomotane, jeśli chodzi o miejsca parkingowe, o opłaty za wjazd, za wyjazd. Tak więc nie wiem, jak to jest w innych miastach, no bo to jest moje pierwsze zderzenie z tą siecią. Jest już również druga sieć tutaj dostępna. Rent to go, coś takiego. Widziałem, że stali, oni mają w swojej flocie same mini, także nie mini, tylko te smarty. Także trochę inny kaliber tego tematu, bo tutaj zarówno, widzicie, mogliście wziąć, mogłem wziąć elektryka, poprzednio jechałem jakimś Golfem dieslem. Są dostępne vany, czyli jeżeli ktoś potrzebuje jakąś przeprowadzkę, czy rzucić się gdzieś, nie wiem, w dalszą część, przerzucić swój Majdan z jednej części Londynu na drugą, to rejestrujecie się na stronie, otrzymujecie kartę, a tak nawet jak żeście widzieli bez karty, za pomocą aplikacji na smartfona również możecie już sterować takim samochodem, kluczyki macie w środku, nie martwicie się tankowaniem, nie martwicie się ubezpieczeniem. Jest dodatkowe ubezpieczenie, które można wykupić za tam miesięczny chyba za 10 funtów czy za 15, nie pomnę teraz, zniesienia udziału własnego, czyli nawet jak zaliczycie dzwon, to nic was to nie będzie kosztowało. Także jeździć, testować, wybierać i elektryczne samochody, oby szybciej, oby szybciej i oby taniej, oby taniej.